Nie! Nie! Wiecie co, ja generalnie jestem idiotą. O co chodzi? Czemu tu leżą moje dusze? Zapomniałem ubrać pierścień i wbiegłem w tą lawę. Moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Dark Souls Remastered na moim kanale. Ja jestem oczywiście Lucik i cóż, bez ogródek rozpocznijmy ten ciężki bój z drugą wielką duszą w tej grze. Brzmi zachęcająco. Jej! Gdzie moja deska? Do mnie, moja desko! Okej. Oho! A kimże ty jesteś? Łoże chaosu. Dobra, generalnie pierwsza rzecz jest taka, żeby tutaj to... Ała. Okej. Musimy zniszczyć jedne z tych świecących kul. I co ciekawe, nawet jeśli zginę teraz w tej walce, to nie będę musiał dwa razy chodzić do tego miejsca po prawej stronie. Ej, prawdziwa walka dopiero teraz się zaczyna. Teraz musimy iść z prawej strony na lewo i nie dać się zabić. A jeśli dam się zabić, to cóż. Okej, dobra. Ała! Nie! No właśnie. O fuck, on mnie trzepnął drugi raz. Okej, dobra. Nie! Fuck!
No nie! Pieprzony zablokował mi drogę, mogłem próbować przeskoczyć. Na jedno by wyszło pewnie, ale... Ajajajajaj, no. Okej, dobra. Po łbie, ała. Tam mamy nasze dusze. Generalnie teraz musimy uważać. Okej. Teraz taktyka wygląda w ten sposób, że muszę tam z łuku napierdzielać. Okej. I strzelamy. O. Trafię to kiedyś? Czy się wystrzelam? Nie wiem, czy to jest dobra taktyka, czy powinienem podejść. Dobra, 6 strzał. 5 strzał. Chyba zmarnowałem. Nie wiem, czy wyżej muszę celować, czy o co chodzi? Dobra, pierdzielę to. Może teraz trafię. Gdzie ja muszę w ogóle celować? To jest pytanie. O, trafiłem! Dziękuję.
O fuck, dobra. Będzie mnie tu bić? A, spierdalaj. Teraz kwestia jest taka, że muszę wyczuć dobry moment. No właśnie. O kurde, jak bije. Nie! Nie! Akurat musiał mnie zamieść, nie? Fuck, bo on tam dużo zamiata, niestety. Aaaa, byłem blisko. Cholera. Ja muszę jakoś tak po środku stać. On musi zamieść tutaj, okej. On to będzie właśnie dużo zamiatać, niestety. Okej, dobra, dobra. A, biegnę! Tak! Nie! Nie! Co ty robisz? Ja pierdzielę! Zabiliśmy go! Tego dziada! Dusza władcy.
O! Że ja się tak dałem od razu przy drugim razie. A. 60 tysięcy dusz. 2 punkty. Dobra, idziemy oczywiście w zręczność. Uuu, coraz mniej tych punktów nam idzie. Może jednak nie zręczność? Odporność też się w sumie może przydać. Wiecie co, idę trochę w odporność mimo wszystko. Odporność też może mi oddać. Przy tym bossie czułem się jak pacynka. Tak mi dużo obrażeń zadawał. O, okej, tych dusz nie odzyskam. A czy jest zejście na dół jakieś sensowne? Nie. O fuck, tam jest otchłań aby. Dobra. Juuu. Dobrze, moi drodzy. Okay, tego piramentu tu nie ma, nie wiem czemu. Nie wiem, o co chodzi. Tutaj mamy tych maków zasranych. Zafajdanych, dobra. I generalnie, jako swój następny cel podróży, tak by the way, wyznaczam ten cmentarz. O, właśnie ten cmentarz. Czemu? Tam znajduje się kolejna wielka dusza. Dosyć niedaleko. Kapliczki, Firelink. Nie wiem, co o tym sądzicie. A tak jest. Tymczasem ja wam bardzo dziękuję serdecznie za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, aby was nie pominął następne odcinki z Dark Souls i nie tylko na moim kanale. Komentował Lucik. Trzymajcie się. Hej!